And that's the good bit, all right? Now, the bad bit is you die.
Wiecie co? Ten koleś mnie strasznie denerwuje.
And when you die, you get exactly what you deserve.
Ja się przeprowadziłem na nowe mieszkanie, tutaj o.
You get exactly what you deserve. Look, look, let me go and tell you.
A ten koleś od samego rana do samego wieczora ciągle pod tymi drzwiami i gada jakieś bzdury.
Look, I ain't pretending here, but I ain't pretending that's gonna be a good time. Uh-uh, not at all.
Ja nawet się nie mogę wyspać.
All right, now, people, listen now. Here, this is it. Now, if you've been good on Earth, you get off lightly.
Czas coś tu z tym zrobić. Tam idzie policjant.
Yeah, yeah, you get extinguished and forgotten about.
I idzie policjant.
But here, now, if you've been bad,
Wkurzasz mnie, koleś. O, policjant się gapi. Nic. My tu chodzimy sobie chodnikiem. Oj tak, tak, jaki ty biedny teraz, jaki ty biedny. A przez cały dzień gadałeś, tak głośno gadałeś. Tu, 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 tu. Policjant, tu się nic nie dzieje. Dosłownie nic się nie dzieje. O, tak, zaatakuj mnie, zaatakuj mnie, zaatakuj mnie, zaatakuj mnie. Tak, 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 popnij mnie teraz. Dawaj, no zaatakuj mnie. A, proszę pana, tu mnie atakują.
I told you there's no point in running.
Tak. <laughs>
Know thy maker. The end is coming.
O, to jest nieziemskie. Jedzie radiowóz. Jedzie radiowóz, zabiorą go. Pod warunkiem, że przyjedzie.
It's all over, folks. Please disperse.
Czekajcie, muszę uważać, żeby ten koleś nie, nie, nie spierniczył czasami. Gdzie jest radiowóz? Dawać, zabierać tego pana.
You for making me run like that. This is an abomination.
Jeszcze się biją tam, nie no, muszę to zobaczyć. <laughs> Koleś się bije z laską, nie no, co, co się dzieje w tym mieście, co się...
I got you now, buddy! Oh, you thought you could run from me, huh?
I co, jeszcze tą, tą kobietę zabiorą ze sobą.
Not do that again. You know, carrying a weapon in this town is a felony.
Jakie jaja, jakie jaja.
Okay, keep moving there. Keep moving.
I laskę zabierają. No, laska jest fajniejsza, się nie, nie dziwię się im, nie dziwię im się. I zabierają laskę.
Officer, I need a backup here!
Śmiech na sali, śmiech na sali. Taka przygoda. Dobra, czas wykonać jakąś misję. Jej, jaka to jest moc w tym samochodzie. I walnąłem światła. Ha, ha, ha. Co się stanie, jak zacznie się przepychać z policją?
Albo nie. Jak policja pojedzie, to napędzimy ich. Tak, to będzie szatański pomysł. Pomarańczowe, czerwone, a... Dobra, oni są na światłach. Dawaj, dawaj! Zmień się zielone! Ten nas wyprzedza. Wow, o, o. O, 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 jadą, jadą po mnie. Dobra, czas wykonać misję. Tu po prawej stronie jest Mandy. Tak, Mandy? Mandy, Mandy. Wjeżdżamy na posiadłość. Wow! Tego się nie spodziewałem. Seryjnie, tego się nie spodziewałem. Dlaczego on tak wjechał? No tak to powinno być. I w sofę walniemy. Jesteśmy na misji. Tej
Okay, guys, I just want to get one more shot, please.
Okay.
This is gonna look great right over here.
misji.
All right.
Okay, over, over here?
Officer, please, I need you this way. Thank you. Tight up with Manny.
Oh, okay.
I need you guys tight.
Uh-huh.
It's gonna be great. Okay, thank you. A little closer.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Thank you so much. Wonderful, wonderful, beautiful.
Thanks.
Kolejnego pornola kręcą?
Now, we are gonna be...
Chyba nie, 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 nie.
Uh, all I can say is I hope you'll continue to make the community a better place.
Hey, man, you know, for a cop, you ain't so bad, man. You know, give it up. The streets, man.
<laughs>
Word, give it up.
Policjant, tak?
<laughs> Hey, Officer McCready, this is Nico right here.
A przed chwilką jeszcze goniła mnie policja.
This is my man, Nico.
Oh, good to meet you. Uh, I hear you're helping this guy with his vital work for our city.
Oh, no, I'm uh, just a tourist.
Oj tak, tak, tak. Turysta.
Look, Manny, I gotta go.
All right.
Keep doing what you're doing.
Thank you, officer. Thanks.
<laughs> Ale ten murzyn z tyłu ma złote ząbki.
Yeah, you know, it was a real big thing for me, you know what I'm saying? A real street cat to start working with the gatekeepers of the community to make things better.
A to jest może ten tutaj, te, te, te Mandy. Mandy.
I mean, where I'm from, out here, man, police is a dirty word, man, you know?
Manny, I got things to do. You!
A ty uważaj z tą kamerą, bo jedna kamera oberwała.
Yo, man, I was getting my flow on, man. I ain't rapped for years. I was one of them cats who invented that shit, man. It went commercial.
Yeah, like charity work.
Shit, man, I'm the voice of the streets, man. Yo, if I'm gonna make some money, that's the way shit's gonna be.
All right, I'm just
Okej, o co chodzi?
Shit, whatever,
saying.
Jaka jest, jakie jest moje zadanie?
man. Fucking punk.
Na dzisiaj.
Listen, homeboy, I, I need you to do me a favor, man. Listen, man, I need you to help me out, man.
No słucham cię, majster.
I need you to get some bitches taken out, moved on, whatever. Because, yo, I promised Mister McCready I was gonna get this place cleaned up, and I will.
Okay, how many?
A bunch, man, a bunch. They're hanging out and making bad shit happen all over South Bohan, man. They're over on Windmill Street right now.
All right. What did they do?
Okej.
Man, they disrespected the codes of the streets, man. The streets, man, they owe you, man. They owe you big time.
As long as they pay.
Okej, co mamy zrobić? Chyba zlikwidować jakieś
Over here, man.
I'm on you.
Yo, that's what I'm saying, man.
dziwki czy jakichś idiotów.
The streets, we got codes, man.
Czy jakoś tak.
You know what I'm saying? We live by these codes, you know what I mean?
Wiesz co można, co mam na myśli? Wiesz co ja mówię? Jest mój samochód.
Okej, gdzie jest moje zadanie? O, bliziutko, bliziutko. Zajebiście blisko. Ale mnie rzuca, pomiata mną, jak cholera. Pią, pią. Co, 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 co tam gadałeś? Co tam gadałeś? Czy to jest policjant w tym samochodzie? Nie, zdawało mi się. Zdawało mi się. Jedziemy na misję. Jest, tutaj jest policja. O, to jest ten budynek, co ja rozwaliłem prędzej. Wjechałem ciężarówką pełną dynamitu. Szczerze mówiąc, niewiele zostało. Jakiś samochód niebieski. Wow, mój samochód? Uuu. W złym stanie jest. Nie możemy jechać takim samochodem na misję. Oj, nie, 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 nie. Zaparkujemy ten swój tutaj. Będziemy mieli go na przyszłość. I tu widzę dobry samochód. Nie ma policji? Nie ma? Wow! Nówka samochód, jaki fajny. Jakie przyspieszenie ma. Fuck! Chyba mnie gonią. Musimy najpierw spieprzyć przed policją, zanim zaczniemy wykonywać misję. Że się kręcę w kółko ciągle. O, wjeżdżam spoza kółka. Shit, nie! To szlak trafi. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Policja, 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 policja skręciła tam. O, nie widzieli mnie, nie widzieli mnie. Jeszcze troszkę, jej, uciekłem przed policją. To ej, ej, jaki klakson ma, jaki alarm ma. Dobra, jedziemy rozwalić kolesi. Jedziemy ich rozpierniczyć. Spokojna muzyka. Okej, widzę. Widzę target. Czekajcie, tu widzę, że ci chyba są wyjechać samochodem.
Jej, zabiłem jednego kolesia w samochodzie. Drugi rozwalony. Jeszcze chyba tam dwóch w garażu zostało. To będzie szybka misja. Ale jestem dobry! Jeszcze ktoś jest? Ten, kurde, ciągle żyje. Misja wykonana! Hej! Ty, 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 ty. Pozbieramy amunicję. To co? Należy mi się. Many, many.
Manny, I got rid of your street problem. Now help me out with my financial one.
Yeah, it's all business with you, kid. But that's okay. Money's what makes these streets sing, man. I'll call you when I get more work. Stay safe. Stay real.
Kurde, on powinien mnie poratować z moją kasą. Ja tu za dużo kasy nie mam. Ej, a ten koleś wstaje. Już chyba nie. Chyba już nie. Wow.
Od Marzeny dla Rejkena. Gorąco pozdrawiam kumpli i życzę wszystkiego na na naj i żeby kanał właśnie Rejkena był odwiedzany przez większą, większą liczbę internautów.
Wow, dzięki. Ktokolwiek wysyłał te ży- życzenia.
Not fucking funny.
Maliori!
Hey, Niko. You tired of Manny yet?
I was tired of him as soon as I saw him.
<laughs> I got someone else who might have some work for you. Elisabetta Torres. She's got an apartment on San Quentin in Portside. Meet me there.
Okej, teraz będziemy mieli więcej misji.